Biega, krzyczy pan Hilary, gdzie są moje okulary?
Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie.
Wszystko w szafach poprzewracał. Maca szlafrok, palto maca.
Skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary.
Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska sapie.
Szuka w piecu i kominie, w mysiej dziurze i w pianinie.
Już podłogę chce odrywać i już policję zaczął wzywać.
Nagle zerka do lusterka, nie chce wierzyć, znowu zerka.
Znalazł, są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.